twenty-two Greenwich Mean Time, chemical attacks were triggered across Europe.
I repeat, Downing Street is within the contamination radius. Over.
It's being called the worst terror event in history.
This is G I G N H Q. My men are dead or dying. <coughs> I've been exposed. This is Ramstein. We're under attack.
Roger, we are aware of the gas attack and are sending decon units your way.
Not the gas. We're under attack by Russian ground forces.
Say again, Ramstein. What Russian forces?
The entire Russian army! Request immediate assistance!
Eyewitnesses are now reporting Russian tanks rolling down the Champs-Élysées.
This was no act of terrorism. The attacks were intended to cripple our defenses and pave the way for an invasion. We need to hit them now with everything we've got.
Sir, we've lost contact with the delegation in Hamburg.
Metal zero one, this is Overlord Actual. You are being rerouted for Hamburg. We've got a principal-level hostage rescue.
Who is it?
The Vice President.
Goalpost. szóstego października. Sierżant Derek Frost Westbrook. Delta Force, Hamburg, Niemcy. Tak, i mamy małe déjà vu z misji Charlie nie surfuj, jeśli ktoś grał. Dokładnie te same helikoptery chyba to są. Ja. Dokładnie taki sam moment, w tym samym miejscu siedzimy. I po prostu jakby misja Charlie nie surfuj, tylko że... Zdobyliśmy? Ale rawie. Tak, ta misja jest dosyć, dosyć długa. Więc trochę to zajmie. Lecimy sobie. Uuu. Ojej, tam dolecimy jeszcze. Od tego zacznijmy. Musimy uratować wiceprezydenta. Tak, to mamy. Nie wiem po co mi to. I M cztery, okej. Z granatnikiem. Znowu to chyba. Dobra.
The convoy never made it to the extraction point. Let's find it and get these guys home.
Okej, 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 biegniemy. Skałki do skałki.
Right on, you got a T ninety on the left side.
Jesteś ranny, schowaj się, schowałem się, to nie widać.
Hide, hide!
No nie, nie widać było, że się schowałem.
Get these guys home.
Byłem za skałą, a we mnie walili, nie? No to teraz się schowam tu.
Right on, you got a T ninety on the left side.
Ciul go! Biedny chłopaczyna. A, no nie wiem, biec w tę stronę, dobra, sorry.
Keep moving, use whatever cover you can find.
Jepik z granatników, będę siulał. Okej.
Make sure we're good to move up.
Szybko do przodu.
Uuu! A! Kurde no! Ciekawe, jak inaczej tędy przejść. A, cholera! Mhm, coś czuję, że wyjdzie mi półgodzinny materiał. No i co, mam iść w prawo? Tylko oni są tu, tamten jest czołg. No, jest git. Dwa faile w ciągu minuty, kurde. Sorry was za to, no ale kurde, no. Dopiero drugi raz gram i w ogóle to jest cholernie trudne. A zwłaszcza ta zasrana misja. Bardzo trudna, bardzo długa. Zaliczy dużo zgonów, czyli misja trwa pół godziny. Jest, czyli moje zgony iks dwa, sześćdziesiąt minut, x czas denerwowania się, to jeszcze mamy dwie godziny, no i wyjdzie po prostu najdłuższa misja na świecie. Ktoś we mnie wali, nie wiem kto. Zaraz wybuchną te samochody! Czekam na was, koledzy. Dobra, biegnę, biegnę, biegnę. Oby ten czołg nie zawalił tego jeepa, bo będę miał po jeepie. Kurde, coś tam jest. To coś to chyba czołg. O, to wygląda jak skrzynka z amunicją z M W dwa. Odrzuć! Ha! Jep. A, jesteś ranny, schowaj się. Schowałem się. Ojcze nasz. Dobra, jest git. A ten czołg tutaj we mnie celuje! Zaraz go rozdupimy. Chyba poszedł up. Yeah! Później by został zestrzelony, no ale już mnie denerwował. Do przodu, do przodu. Sorry. Ja mu bańkę sprzedałem. Nie lubię nasze czołgi. Rhino. Fajnie wyglądają. To są te Abramsy z te... Tylko takie fajne. Tak, znaczy jest mm, kamuflaż.
Najpierw pozabijam tych tutaj, żeby mi nie przeszkadzali. I schodzimy na dół. Musiał granata nam rzucić, nie? Dobra. Najgorsze części misji chyba są już za nami. Choć aczkolwiek myślę, że zaraz ginę. Och. To są najgorsze w życiu momenty. Co? Gdzie się wybieracie, moi koledzy? Jebnę bańkę. Mi się w ogóle nie podoba ten celownik A C O G. Jest taki inny, już bym wolał... Mm, ten z M W dwa było o wiele fajniejszy. I jeszcze ten z Black Opsa. No to były dwa najlepsze celowniki A C O G. Bo ten tutaj to jest w ogóle nie przypadnie do gustu. Dobra. Na co czekamy? Aha.
Cover's hit! He's hit! Where are the targets?
Tam będzie jeb, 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 jeb. Ale fajnie. Dobra. Okej. O, przegrzewa się. Nie.
Hide! Hide! Back it up! Now! Trophy system online! Get down!
Na mini...
Everyone okay?
Au.
Talk to me, two two. We're good.
Na szczęście żyjemy.
All right, let's roll! Got more inbound, twelve o'clock! Another T ninety is pulling up in front!
Oż ty. Do przodu, do przodu, czołguś. Damy sobie radę. A, to są nasze. Dobra.
Loading!
Ale nasze wyglądają tak jak ich, no to już nie moja wina.
Acquiring target! They're falling back to the garage!
No, podobnie przynajmniej.
Yeah, they're scared shitless!
Z inną teksturą chyba są. Dobra. Nieważne. Dobra, wbijamy do garażu. Zaparkować gdzieś nasze cacuszko.
Let's move in. They ran further down into the garage. All right, let's get this show on the road. Just move fast, don't let them swarm you.
Koksem. Ja?
Jedziemy naszym bosikiem. Co ty odwalasz? Jeb, jeb! Jeb! A! Zaraz zginę. Mogę się jakoś schować? Co byś chciał? Ale ładnie przejechał przez to. Dobra, jedź pierwszy Rhino One, bo jesteś One. Kapral Lam. Hmm, ciekawe. Jep, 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 jep. I tak to by mi się mógł całą przejść w tym czołgu. Jadymy. Co wait? Co jest? Jep! O fuck, jep, jep, jep. Parter jest chyba. O fuck! O matko. Dobra, wybijamy z tego czołgu. Bierzemy czwórkę. I ruszamy do boju. Ej! Skąd się tutaj to wzięło? Miękka. A, dobra, to w takim razie ten jeep pójdzie się pożegnać z życiem. Ło! Trzeba potrafić, żeby przeżyć wybuch granatu.
Metal zero one, I S R has spun up a convoy half a click from your position.
Obok siebie wybuch samochodu i walnięcie z kolby w ryj.
Get there fast and secure a perimeter around that site.
A już jesteśmy blisko prezydent-, wiceprezydenta. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wow. Jeł. Ło, co ja robię teraz? Wracam się do tego granata, idę za nim. Matko boska. A ty byś coś chciał. Aż wy. Ja jestem lepszy niż myślicie, koledzy.
Budynkiem w ogóle łatwiej idzie, mniej wrogów. Szybciej się poruszam, czołgi szybciej jadą. Au. M czternaście E B R. No dobra, wezmę sobie. Skoro nalegacie. Lecimy dalej budynkiem.
This is Raptor five five engaging targets on the Capitol building.
No. Koniec budynku. No i tak fajnie się składało już. To je przez okno. Au, au. A żeż ty, świnio. Nie, i tak wolę kałach. Już chwilę sobie z niego postrzelać. Au. Podążam, podążam.
Metal zero one, have you reached the convoy?
O, opadnąć. W sensie położyć się, nie zginąć. Dobry? Dobra. Albo dobra, skała, tam pójdziemy. Lolo, strzelam te samochody. Chyba od prezydenta. Chyba na pewno. Znaczy wiceprezydenta.
Copy. Check the area for any sign of the delegates, but be advised, Raptor four will be on station for exfil in ten minutes.
Jeśli to było tutaj, to gdzieś widziałem znak milicji z M W dwa.
Over.
Wiem, że to są krwawe plamy od rąk, ale znak milicji był bardzo podobny, nie? Szturm, nie? Dobra. Teraz dość trudny moment do wykonania. Trzeba się obronić. Zabić. Jep, jep. Dobra. Mamy wiceprezydenta. Dobra, to chyba na tyle w tej misji. Wy komentujcie, subskrybujcie. Nie, albo jeszcze nie wiem.
Solid copy, zero one. Good work.
Nie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Raptor four is arriving on scene now. Truck, Rich, we got our guy. We're on our way to L Z Neptune.
No, no.
Meet us there. Nice. I guess the first round's on us.
Do zobaczenia w kolejnej misji z M W trzy.